Szczęść Boże! To już piąty odcinek z cyklu Mówiąc Krótko i ponownie książka, z którą nie mam żadnego związku, poza faktem, iż ją przeczytałem i uważam, że warto po nią sięgnąć. A tak naprawdę to dwie książki. Za chwilę wszystko się wyjaśni. Ci z Państwa, którzy oglądali wywiad, jaki pan redaktor Łukasz Karpiel przeprowadził ze mną o Szekspirze, pamiętają może, że polecałem w nim m.in. książkę wydaną przez Klinikę Języka. Jest to autentyczny pamiętnik z czasów elżbietańskich, pamiętnik jezuity ojca Johna Gerarda, który wydano pod tytułem Łowcy Księży. Rzecz naprawdę znakomita, fascynująca. Jest to moim zdaniem lepsze niż James Bond. Lepsze, bo autentyczne. Bohater i autor zarazem był jednym z jezuitów, którzy udawali się do Anglii, by tam prowadzić działalność misyjną, nieść posługę prześladowanym katolikom. Była to misja niebezpieczna, bo stawką była utrata życia i śmierć w potwornych męczarniach. Szpiedzy i słudzy jej królewskiej mości śledziły i tropiły, chwytały takich duchownych. Stąd musieli oni często gęsto używać podstępów, by się kryć i nie dać się złapać. Ojciec John Gerard ocalał dzięki brawurowej ucieczce z Tower. Mógł zatem spisać swój pamiętnik na kontynencie. Dzisiaj natomiast chciałbym powiedzieć też o innej książce. Jest to również rzecz autorstwa jezuity, który podobnie jak ojciec Gerard przeżył misję do Anglii i już na kontynencie, na polecenie przełożonych, spisał swoje wspomnienia o tym, czego doświadczył w Anglii pod rządami Elżbiety I. To pamiętnik ojca Williama Westona, albo, jak jest tutaj podane w spolszczonej wersji na okładce, Wilhelma Westona. Pamiętnik z czasów prześladowań angielskich za panowania Elżbiety. Podobnie jak w przypadku ojca Johna Gerarda, jest to przedruk XIX-wiecznego tłumaczenia. To, co łączy obie te książki i obu jezuitów, to gorliwość w służbie Chrystusa i gotowość ponoszenia ofiar z tego tytułu. Obaj jezuici oczywiście musieli się ukrywać i mylić tropy. Obu udało się też ocaleć rewizję w domach, w których przebywali, a to dzięki zmyślnie zamaskowanym schowkom. To też zdaje się pokazywać, że takie schowki były rzeczą wręcz naturalną i niezbędną w domach, które udzielały schronienia jezuickim misjonarzom i umożliwiały im prowadzenie działalności.
W obu przypadkach ludzie jej królewskiej mości nie zdołali schowanych duchownych znaleźć. Obaj jednakże w końcu niestety trafili do więzienia. Jednak ojciec John Gerard, choć torturowany, zdołał uciec z Tower. Natomiast ojciec Weston spędził w więzieniach wiele lat, aresztowany w roku 1586. Został wysłany do zamku w Wisbech, a następnie Tower i w końcu wypuszczony w roku 1603. Przymusowo wysłany na kontynent. Uratowała go tak naprawdę śmierć królowej Elżbiety I. Mimo wielu lat spędzonych w więzieniach i nadszarpniętego więzieniem zdrowia, działał jeszcze na kontynencie, prowadząc pracę nauczyciela i rektora. Zmarł w roku 1615. Obie książki są fascynujące. Pokazują bowiem czasy szekspirowskie od strony prześladowanych katolików, a obaj autorzy mieli okazję spotkać również postaci znane samemu Szekspirowi. Kto wie, może nawet spotkali autora Hamleta bezpośrednio. Skojarzenia, jakie nasuwają się po lekturze zarówno książki ojca Gerarda, jak i ojca Westona, to skojarzenia ze stanem wojennym w Polsce, a także z pierwszymi latami okupacji sowieckiej po II wojnie światowej. Zwłaszcza opis pobytu w Wisbech przypomina to, co znamy z relacji internowanych 13 grudnia 1981 roku. Tyle tylko, że w przypadku ojca Westona trwało to wiele lat. Jako przykład przytoczmy może fragment tej książki, który może nasuwać jak najbardziej takie skojarzenia z czasami PRL-u. Jeśli przypomnimy sobie na przykład los Grzegorza Przemyka, czy też zamordowanie Stanisława Pyjasa w maju 1977 roku. Mowa tutaj o synu pewnej zacnej katoliczki. Pewnego dnia powołano go przed sąd i badano o jego wiarę i przekonania. Tam on śmiało wyznał, że jest katolikiem. Przez 3 dni głodzono go okrutnie w domu jednego z sędziów dla przymuszenia go później do jedzenia potraw mięsnych w dzień postny. Następnie odesłano go do uniwersytetu w Cambridge i oddano w ręce srogiego nader człeka, który miał użyć zarazem i gwałtu, i obłudy, i gróźb, i pokusy, by go wciągnąć na kacerskie nabożeństwa. Gdy zaś ów młodzian trwał mężnie w swym oporze, tak go srodze zbito, że o mały włos zupełnie zmysłów i rozumu nie utracił.
Posłyszawszy tę rzecz, matka wybrała się w drogę za synem. Gdy przypuszczono ją do niego, zastała go w łóżku, nieprzytomnego. Na widok krwi sączącej z świeżych ran dziecka, i to tak zacnego, biedna matka nie umiała pohamować swej żałości. Po długich korowodach pozwolono jej zabrać go ze sobą. Długie wszakże upłynęły miesiące, zanim mężny chłopiec zdrowie umysłu i ciała odzyskał. Zachęcam do lektury zarówno pamiętnika ojca Williama Westona, jak i ojca Johna Gerarda, tym bardziej, że już niedługo katolików może czekać podobny los, tak jak tych w Anglii elżbietańskiej. Wydawnictwu Prohibita i wydawnictwu Klinika Języka należą się pochwały za udostępnienie tych ważnych dokumentów z epoki, a także znakomitych literacko książek. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku cyklu Mówiąc Krótko. Szczęść Boże.